Co się liczy, to pierdolisz, więc pierdolę, co zaprawiasz. Przyszła chwila ciężka, czasem kurwa ziomuś złamę, ciągle płaczesz. Mordo precedenty w moich butach, potem znajdę śmiech na twarzy. Bez palenia bucha jestem zdrowy, doceniam wszystko co ogarnę, co zawiodło, to to zmieniaj. Gdy notowany parter, na pewno nie na marne. Żyjesz tu na ziemi, choć wszystko rozjebane, mam w chuj nadziei. Chcieliby cię zniszczyć, kłody rzucać z każdej strony. Zależy jak to przyjmiesz, strach wypierdolony. Wiem, że łatwo mówić, dużo leży od twych myśli. Wstań i zapierdalaj, bo podłogę będą tobą czyścić. Tu gdzie oszmal, ciągły wyścig. Tu gdzie wszyscy zapierdolą dla korzyści. Nie możesz się załamać, bierz zimny prysznic. Lecz kość łamać, szczęście wróci jak frisbee. Wszystko się pierdoli, to i ja pierdolę to. Ile mam kminić, jak pogodzić całe zło. Polecę se powoli, nie patrząc wokoło. Chcieliby mną rządzić, chyba ich pojebało. Ziomek, wszystko się pierdoli, to i ja pierdolę to. Ile mam kminić, jak pogodzić całe zło. Polecę se powoli, nie patrząc wokoło. Chcieliby mną rządzić, chyba ich pojebało. Ziomek, chyba ich pojebało. Ziomek. Pierdolona rzeczywistość, nie ma ziomek cię zabija. Prysło wszystko szybko, oszukałaś się, zawijaj. Co straciłem nie dobija, bo najważniejsza lekcja do czachy wzięte, rozkminiaj, by błędów nie popełniać. Ta masynka w mej dłoni, pierdoli się odcinam. Chcieliby zniszczyć, zgnój ciebie zniszczą taki finał. Polecę se powoli, by wzniosła się Bastylia. Mogę stylem rozpierdolić, tak żeby wygrać. Nigdy się nie podam, choćby wszyscy poszli w długą, chociaż mało brakuje, myślę sobie ziomek, chuj to zapierdalam. Naprzeciw chociaż ciężka chwila obok, nie wpuszczam jej do siebie. Do zrobienia sporo, się pierdoli w koło, traf tu wyjebane. Idzie chwila ciężka, kolejny życiowy przystanek. Wszystko w twojej głowie, szczęście przywitaj poranek. Masz szacunek, jak się nigdy nie poddajesz. Wszystko się pierdoli, to i ja pierdolę to. Ile mam kminić, jak pogodzić całe zło. Polecę se powoli, nie patrząc wokoło. Chcieliby mną rządzić, chyba ich pojebało. Ziomek, wszystko się pierdoli, to i ja pierdolę to. Ile mam kminić, jak pogodzić całe zło. Polecę se powoli, nie patrząc wokoło. Chcieliby mną rządzić, chyba ich pojebało. Ziomek.